Witam na moim kanale. Jest otwarcie paczki już z katalogu czerwcowego, ale ja jeszcze tak szybko Wam pokażę, co zamówiłam z tych nocnych wyprzedaży. Udało mi się parę rzeczy zapolować. Co prawda chyba całe zamówienie akurat nie jest dla mnie. Tu moje koleżanki jeszcze w ostatniej chwili mi dopisały, także już pokazuję. Zamówiłam te trzy płyny. Taki płyn, on chyba, mi się zdaje, że to był kiedyś ten płyn taki perfum, francuskich perfum, tak? Z tą wieżą Eiffla, tak mi się zdaje. Zamówiłam ten liliowy, taki duży, litrowy i kokosowy. I ten duży kokosowy. No to są ładnie pachnące płyny do kąpieli. Ja Wam mówiłam, że płynów do kąpieli używam też jako mydło do rąk, także wlewam sobie w takie pojemniki. Nawet parę razy udało mi się użyć jako płynu do prania, bo mi się tam gdzieś skończył, także też zdaję egzamin w takich sytuacjach. Co jeszcze? Zamówiłam tą emulsję na noc złotą, tą z protinolem, bardzo fajną, to koleżanka wykorzystała. Zamówiłam taki płyn, spray do rozczesywania włosów. Takie coś. Zamówiłam balsam. Balsam z makadamią, z olejkiem z makadamii, też dla koleżanki. Zamówiłam jeszcze żel do golenia dla mężczyzn. A i tutaj zobaczcie, ja mężowi zamówiłam, ale tutaj koleżanka się uparła, chciała, zamówiłam, chociaż jej mówiłam, że to nie jest szczególne, być może dla siebie, nie wiem, nie pytałam. Także ten, tą golarkę taką dla panów. I dodatkowo jeszcze tak, tu koleżanka mi jeszcze taką tą opaskę pandę taką. Ona tak wygląda. Nie będę otwierała, no właśnie mówiłam, że to nie dla mnie. I jeszcze ten taki masażer. On był po dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, tak nie chcę otwierać, ale zobaczcie, jak yy, fajnie. Tu się wkłada chyba rękę nawet do środka. Oj, chyba jedną ręką. Nie wzięłam sobie statywu tak na szybko. O, wkłada się tutaj rękę do środka. Tutaj są takie y, drobniutkie.
Kuleczki takie, one są dość twarde, także fajnie oprócz tego będą masowały. I tutaj takie kulki, o, takie większe i nawet po bokach, zobaczcie, mają takie malutkie kuleczki. I zobaczcie, jak to się włoży rękę, tu można palce pewnie wyjąć i można sobie swobodnie operować. Mi się zdaje, że to pod prysznic może być, tak, do żelu, ewentualnie normalnie, ogólnie do masażu. Tak, możemy sobie usiąść przed, wygodnie na fotelu, nie wiem, przed telewizorem, czy przed jakimś filmem i sobie właśnie wykorzystać. W sumie bardzo jeszcze fajne produkty. Tego, znaczy tak, tą opaskę gdzieś już widziałam, bo gdzieś z klientek moja zamawiała, a tego masażera nie i tak się przyglądam na niego, że nie wiem, czy sobie sama nie, nie zamówię, bo jest dość ciekawy. Ja jeszcze spróbuję. <laughs> Spróbuję. Spróbuję Wam pokazać. Nie wiem, czy mi się uda tą kredkę, bo mam pozwolenie. Ona tutaj jest taka, o, jasna i po drugiej stronie ma ciemny kolor. Tak, chciałam Wam pokazać na ręce, ale jakoś nie wzięłam statywu i praktycznie, czekajcie, może ja zrobię te dwie kreski, bo mam pozwolenie od koleżanki i Wam pokażę, jakie to kolory, bo to też człowiek jak nieraz zamawia, to jest o coś takiego, o, nie wiem, czy dobrze widać, takie kolory, czyli do, to jest do brwi, tak, taka kredka. Także u mnie jeszcze w zamówieniu tej kredki nie było, także y, mogę Wam pokazać. O, tak wygląda bez tych y, skówek, także y, to na razie wszystko. Teraz przejdziemy do już y, zamówienia czerwcowego. A więc przechodzimy do otwarcia paczki z katalogu czerwcowego. Jest to pierwsza paczka, więc może zacznijmy od nowości, a Wam powiem prywatnie, że dzisiaj piękna pogoda u nas. Ja byłam dzisiaj cały ranek na rowerach. Przejechaliśmy no bardzo ładny dystans, koło czterdziestu, nie no przesadziłam, koło trzydziestu kilometrów na pewno. Także super się jechało, pięknie, nie jest, nie było tak bardzo gorąco. Taki właśnie było średnio. Troszeczkę zachodziło słońce, troszkę wychodziło, także w sam raz było. Także jestem bardzo zadowolona z tej niedzieli. Miło i pięknie go jej spędziłam, to znaczy to jeszcze nie koniec niedzieli, dlatego że jeszcze wieczorem nakręcam Wam yy, otwarcie paczki. A więc może zacznijmy od właśnie yy, tych nowości z poziomu złota. Każda konsultantka yy, jak składa zamówienie, yy, jest na jakimś poziomie, tak? W zależności od tego, jakie to zamówienie przez cały miesiąc będzie, jeżeli ono przez kwartał poprzedni, czyli poprzedzający ten kwartał, czyli styczeń, luty, marzec, miała zamówienia na przykład do pięciuset złotych, jest na poziomie brązowym, to potem od pięciuset do tysiąc dwieście jest na poziomie srebrnym, od tysiąc dwieście do chyba dwóch i pół jest na poziomie złotym, od dwóch i pół y, potem chyba już jest, a do pięciu chyba, to jest poziom platynowy i od dwóch i pół, a od dwóch i pół, potem jest od pięciu chyba do dwunastu jest poziom e, e, jaki? Diamentowy i potem od dwunastu tysięcy przez kwartał, jak się nazbiera, to jest diamentowy V I P. Także w zależności od tego mamy swoje rabaty i dostajemy jakieś tam możliwości, prezenty i tak dalej. Więc jak ja jestem na poziomie złotym, mam właśnie, zamówiłam takie nowości i właśnie otworzyłam wodę, nową, nową wodę toaletową Wild Country. Szczerze mówiąc, jest bardzo ładna. Te wszystkie Wild Country to są takie raczej klasyki, przeznaczone, ja bym tak powiedziała, dla osób starszych, a tu powiem Wam, że chyba młodzieńcom też się spodoba, bo ona ma takie nuty troszeczkę słodyczy, tak, takiego właśnie coś takiego ziemistego, ale o, bardzo, bardzo ciekawy zapach. Więc może przeczytajmy, co tu jest. Czarny pieprz, lawandyna i drewno cedrowe. Czarny pieprz nie wiem, czy ja tutaj wyczuwam. Szczerze mówiąc, prywatnie, znaczy taki czarny pieprz, jak to się mówi, z pieprzniczki, chociaż może gdzieś tam może jest, tak, tak teraz przeczytałam, tak sobie wącham, to rzeczywiście gdzieś tam coś jest, ale przede wszystkim mi się zdaje, że tutaj są zapachy chyba tej lawandyny, bo to jest taki dość słodki zapach wyczuwam i te właśnie drzewo cedrowe, czyli coś takiego ziemistego. Te zapachy się bardzo fajnie balansują, no rzeczywiście bardzo ładne, jak na Wild Country, znaczy jak na Wild, jak, bo najczęściej trudno było skusić młodzież, tak, do Wild Country, nie wszystkim się podobało, najczęściej brali takie Full Speed i tak dalej, te takie troszeczkę słodsze zapachy, bardziej takie, bym powiedziała, weselsze, tak? Tutaj Wild Country bardzo ładny zapach, także polecam nawet i dla młodzieży.
I tak, jeszcze w tych nowościach mieliśmy płyn do kąpieli, to jest wiśnia i orchidea. Ja już szczerze mówiąc, powiem Wam szczerze, że przed chwileczką nagrywałam jedną sentencję i już wylewałam. Chciałam Wam pokazać, że po prostu ten płyn do kąpieli jest trochę rzadszy niż normalnie. I może dobrze, bo tak zauważyłam, nie wiem jak żel, bo jeszcze tych, nie, miałam już żel, chyba z małych żeli, z tych nowych okrągłych i one są troszeczkę rzadsze. Ja bym powiedziała, że może i dobrze, bo ten żel czasami jak się nadusiło, on spadał z ręki, czyli był taki gęsty jak galaretka, że no dość taki bym powiedziała, że za gęsty. W tej chwili one są troszeczkę rzadsze i ja się bardzo cieszę, bo są bardziej takie, no naleje się na rękę, one nie, nie zaraz nie spada tak jak galaretka, trzyma się ręki. W sumie najwygodniej by było na, nalać na gąbkę, prawda, bo wtedy ta gąbka troszeczkę wsiąknie i można się myć. No ja nie mówię tu o płynach do kąpieli, bo płyny do kąpieli, wiadomo, leje się do wanny plus wodę. Jeszcze w tej samej nucie zapachowej mamy mgiełkę. Zobaczmy, zobaczmy. No ten spray jest fajny. No i zapach jest fajny. Taki fajny, świeży, leciutki, odświeżający. Będzie bardzo fajny na upał. Także z nowości ja jestem wszystkich zadowolona, bardzo fajne. Mi się zdaje, że te rzeczy będą się sprzedawać. I teraz może przejdźmy do nowości też dla lidera. Ja jestem liderem, więc mam możliwość też zamówienia nowości dla lidera. Więc w tych nowościach też był praktycznie ten, ta sama woda Wild Country. Bardzo się cieszę, będę miała dwa. Na pewno ja mam trzech chłopaków w domu, więc na pewno się ucieszą z zapasów. Dostaliśmy jeszcze kredkę konturówki do ust. Wcześniej, tak, w tym katalogu jest, są niby po raz pierwszy konturówki do oczu. W przyszłym katalogu będą konturówki do ust. Sprawdźmy może kolor. O, jaki ładny kolor Wam powiem. Ja bym powiedziała, że ja bym go nawet do oczu zastosowała. Fajny. Taki delikatny, różowiutki. O, podoba mi się. I do ust, i mi się zdaje, że fajny też będzie do konturowania oczu. Ja bym tu zaszalała i nawet oczy tym pomalowała. Co to jest za kolor? Przeczytajmy. Pink Cashmere. O tak przeczytam, bo ja tak może tak angielskiego dobrze nie znam, a oj, coś ostrości nie łapię.
No nie wiem, czy przeczytacie, no ale to jest Pink Cashmere, taki jest kolor. Naprawdę jeszcze raz mi się bardzo podoba, nawet rzeczywiście można go do makijażu oczu zastosować. Yy, tak, i tu jeszcze mamy jeszcze lakier do paznokci. Zaraz spróbuję to otworzyć. Lakier do paznokci. Bu, bubel, ludzie, jakaś ciężka nazwa, Bubblegum. A, Bubblegum to jest taka y, guma balonowa. A, widzicie, to jest kolor gumy balonowej, tak? O, takie coś, to jest tych y, nowe opakowanie właśnie lakierów do paznokci, widzę, że będzie. Tych chyba sześćdziesięciosekundowych, także opakowanie ładne, zobaczcie, jaka sześćdziesiątka duża. I zaraz zobaczymy kolor. Kolor sprawdzimy. Zaraz zobaczymy. O, dość ładny. No fajny, taki typowo, zobaczcie. Może mi się to tak pięknie udało. Yy, ale starałam się bardzo pomalować. Yy, bardzo ładny kolor. Taki różowiutki. Może tak, może za, nie udało mi się tego za pięknie pomalować, ale kolorek jest ładny. Różowiutki, pastelowy, taki typowo letni. Bardzo fajny. Czyli tutaj zobaczcie sobie tutaj opaleniznę, tak? I przy opaleniźnie taki wybijający się fajny różowy kolor. No super to będzie wyglądało, bardzo ładnie. Plus jeszcze do tego konturówka. I nawet można było się pokusić jeszcze o y, cienie, właśnie zrobić tą kontur, konturówką makijaż oka i powiem Wam, będzie bardzo fajne, ciekawe. A i jeszcze, o kurczę, widzicie, gdzieś zgubiłam, bo jeszcze miałam pomadkę. No nic, już nie będę gdzieś, pewnie mi się zawieruszyła. I teraz jeszcze, teraz jeszcze zobaczymy, co ja zamówiłam. Zamówiłam tutaj żel do higieny intymnej łagodzący. Znaczy to akurat jest nie dla mnie, tylko dla klientki. Te żele do higieny intymnej dość ma, są popularne, dość są lubiane, są w porządku, także polecam. Nie są drogie akurat w tej firmie, także polecam. Zamówiłam purblankę dla pani, której się bardzo zapach spodobał z tych właśnie, w tamtym katalogu były takie zestawy, tak? Była tam woda toaletowa, kulka i balsamy. To był taki zestaw za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No i pani sobie domówiła jeszcze kulkę, bo mówi, że to te kulki wiadomo szybciutko wychodzą, więc zamówiła sobie dodatkową. One w tej chwili właśnie, kulki w tej chwili są w bardzo fajnej cenie, w sześć dziewięćdziesiąt dziewięć.
I one tam i są chyba nawet trzy nowości. Jest, o ile tak, in, chyba inkan, nie, Incandence to było. Nie wiem, czy ja to szybko znajdę. Próbuję tutaj Wam mówić do Was i znaleźć. Na pewno ten If Priv, tego nowy zapach. Kulka powstała. Powstała kulka If True, bo chyba nie było. I jeszcze trzeci taki żółt, a If Confidence, o ile się nie mylę. Ale być może dobrze, nie będziemy tego szukać, ale tam są właśnie, na, nie, nie pamiętam na której stronie, trzy nowości, także można wykorzystać. Zamówiłam jeszcze a, szampon z Makademii i zamówiłam żel, żel, odżywkę do włosów, tak? Szamponu nie miałam, zamówiłam ją z ciekawości, więc zobaczymy. Strasznie mi się ostatnio podobał szampon z tej serii właśnie, z tej kokosowej. No świetnie, włosy, nawet nie myślałam, że tak mięciutkie włosy, super. Jak jeszcze ktoś nie używał tego szamponu, jest niedrogi, a jest naprawdę super. Nawet y, poleciłam jednej klientce, y, się śmiałam, że po jednego dnia jej dałam, na drugi raz dzień przyleciała i powiedziała, zobacz, jakie mam super włosy, była normalnie szczęśliwa. Mówi, rzeczywiście w sumie cena w tej chwili, jakieś chyba tam promocja jest na to nawet. No ten, tego jeszcze z Makademii nie przetestowałam, dlatego właśnie chciałam zobaczyć, czy on będzie taki fajny jak z tej właśnie nuty kokosowej. Tu na, zamówiłam jeszcze, bo to też dla pani. Pani chciała tam, miała wtedy szampon, teraz sobie wzięła odżywkę, bo mówi, że będzie miała zestaw. Szampon dla mnie, szampon nie wiem, czy chcę, normalny, taki tak typowo z tego zapach jest dość przyjemny, miły, nie jest jakiś taki męczący, bardzo fajny. Zamówiłam też z tych nowości. To jest, co to jest? Płyn micelarny, tak? Taki typowy, tak, typowy, tak, o, taki rzadki płyn. Bo te płyny micelarne są różne, nieraz są takie bardziej gęściejsze troszeczkę, z witaminą E. Sprawdzimy, jak się będzie zachowywał. Z tych nowości chyba, aha, no właśnie, otworzyłam sobie sto sześćdziesiąt osiem na sto sześćdziesiątej ósmej stronie i wzięłam sobie, tak jak Wam mówiłam, peeling do twarzy. On jest taki delikatny.
No, tu delikatny. O, no bardzo delikatny. Ja to szczerze mówiąc nie za bardzo lubię takie, ale byłam ciekawa. No niby tutaj pisze, że chyba delikatny peeling do twarzy, tak. Ja to wolę taki ostrzejszy, szczerze mówiąc. Chyba jestem gruboskórna. No ale na pewno się przyda. Wzięłam po prostu z ciekawości. Bo cena w sumie dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć jest niedroga, nowość i, i też z witaminą E, także troszeczkę można odżywić cerę, tak? A teraz, o, no taki delikatny. Delikatne te drobinki ma. I co jeszcze zamówiłam? Zamówiłam sobie tutaj dwa żele. Ten jest dla mnie, ten jest dla klientki. Na razie dwa, chociaż tak sobie myślę, yy, będę startować na to koło yy, żółte, bo ono jest fajne. Ja pamiętam właśnie, jak Wam pokazywałam te koła yy, z tamtego roku. One są naprawdę olbrzymie, duże. Praktycznie jak ja je stosowałam je, jak chcecie obejrzeć, jeszcze raz wspominam, że gdzieś chyba w czerwiec czy lipiec, te filmiki z tamtego roku, tam jest pokazane w całej krasie to koło. Ono było arbuzowe, bo ja mówiłam coś o truskawkach, ale to były jednak arbuzy. Tam była cała taka seria. W tym roku jest seria, widzę, cytrynowa. O, ten peeling bardzo fajnie, a nie, ten peeling mi się wydaje, że pachnie, ale to pachnie chyba ta woda mi cały czas, także ta woda rzeczywiście, ja tu popsikam, cały czas przebija, bardzo fajna, ciekawa dość. O, cały czas mi coś ładnego pachnie, a to ta woda, widzicie? Jednak polecam tą wodę, naprawdę jest fajna. Bardzo ładnie pachnie. No i te płyny. Może ten zobaczymy, bo ten jest dla klientki, nie będę tak może bardzo otwierać. No i tak jak mówiłam, te żele są o, rzadsze. Rzadsze niż były w tamtym roku. Znaczy te wcześniejsze, tak? Czyli w tej płaskich takich opakowaniach. Fajniej się otwierają, wygodniej. Można o, ręce sobie. No, teraz to już sobie w ogóle zrobię miszmasz, bo tu chcę, nie chce mi się lecieć do łazienki, żeby to myć się i przerywać nagrania, więc będę cała w żelu. W sumie to jest piękny zapach, o ten. Mi się bardzo spodobał. To jest ten właśnie klementynka i imbir. Bardzo ciekawy zapach. A tutaj, no nie wiem, czy zobaczę, bo mam teraz śliskie ręce. Zaraz spróbujemy.
O tak. To jest dla koleżanki. Koleżanka się może nie pogniewa. To jest ten żel z mango i frangipan, czyli on taki będzie e, taki słodki, słodki zapach, dość, dość ładny, taki delikatny, chociaż ja takich za słodkich zapachów znowuż nie lubię, ale mamy lato, także z zapachami możemy szaleć. E, to chyba w, tak na tą chwilę, na takie szybkie zamówienie pierwsze, to jest wszystko. Ja Was zachęcam naprawdę do, do kupywania tych żeli. No ja zamierzam właśnie zdobyć, że tak powiem, to żółte koło. Na razie mam dwa żele, będzie mi brakowało trzydzieści osiem. I chyba, bo tam są różne, tak, w tą promocję wchodzą różne rzeczy, ale mi się zdaje, że ja kupię żele. Bo u mnie żele najlepiej się sprzedają i nie będę, no Boże, płyny do kąpieli też coś tam, ale w większości wiem, że to będą żele. U mnie żele bardzo ładnie się sprzedają, zwłaszcza wiadomo, jest lato, jest gorąco, może jeszcze nie kalendarzowe, ale lato kalendarzowe się zbliża. Robi się gorąco, cieplutko, więc te żele są używane parę dni nawet w ciągu dnia, tak, żeby się odświeżyć, także na pewno będą się sprzedawały. I oczywiście, jeżeli jesteście zainteresowani tym żółtym kołem, na dole będzie link, także dla wszystkich, którzy by chcieli, jeszcze nie mają karty rabatowej z Avon, a chcieliby dostać taką kartę, na dole będzie link, należy się zarejestrować. My mamy taką fajną grupę messengerową, no, w której podaję wszystkie promocje, także będziecie na bieżąco. Przypominam, mamy swoje szkolenia. Te szkolenia, po tych szkoleniach są bardzo fajne kupony, naprawdę szkolenia są bardzo profesjonalne, przez nasze koleżanki prowadzone, które się na tym znają, nawet przez moją liderkę, tak, bo każda konsultantka, która wejdzie do Avon, ma swoją liderkę, jak to się mówi, nadrzędną, czyli nawet przez moją liderkę są prowadzone te szkolenia pielęgnacyjne, prowadzi je bardzo profesjonalnie, bardzo fajnie. Ja do nich oczywiście zapraszam. A widzicie, zapomniałabym o tej perfumetce. No to perfumetka, jak, jak to ja, ja lubię zamawiać perfumetki i sugerować klientom, żeby sobie zamawiali, bo można sobie fajnie przetestować zapachy. Także tym razem to jest Today Tomorrow, to jest dla mojej koleżanki, więc nie będę rozpakowywać, ale bardzo polecam, bo w łatwy sposób i niedrogi można spróbować sobie zapach, tak. Od tych próbeczek malutkich to tak Może nie szczególne, oni się ciężko otwierają, a tutaj y, można sobie włożyć jednocześnie do torebki, mieć nowy zapach i sobie sprawdzić, tak, no bo przez jakiś czas będziemy się otulać tym zapachem i będziemy sprawdzać, czy ten zapach jest y, dla nas, tak? Bo wiadomo, nie oszukujmy się, nie każde zapachy się wszystkim podobają. I to by było chyba na tyle. No ja będę teraz startowała właśnie chyba do tego koła żółtego, więc jeszcze raz, jeżeli ktoś chce zapisać się, nie ma karty rabatowej, a chce ją uzyskać, na dole będzie link, należy na niego kliknąć, tak, i będzie można się zapisać, no i oczywiście wystartować po żółte koło. W tych jeszcze promocjach, a jeszcze, bo ona tam nie tylko żele, nie tylko żele wchodzą, wchodzą też kosmetyki do stóp, takie żele wyszczuplające i też mgiełki, o właśnie mgiełki tego typu, płyny do kąpieli, także co będzie kto chciał, to sobie może zamówić. Tych produktów na to koło trzeba zamówić ich czterdzieści, ale powiem Wam naprawdę, z mojego doświadczenia żele się tak pięknie sprzedają, że można zaryzykować, tak, zwłaszcza że w katalogu jest bardzo dobra cena. Chyba, chyba to będzie cena najniższa w tym roku na żele, tak mi się zdaje, chyba że nas Avon w czymś zaskoczy. Także zapraszam i na razie dziękuję. Hej, do usłyszenia, do następnego otwarcia, nie katalogu, tylko następnej paczki.